Dzień dobry, nazywam się Waldemar Połtyn, reprezentuję firmę Java Wood. E, Bardzo nam miło gościć e, dzisiaj w dniu dzisiejszym klubowiczów e, z Juventus Academy. Jest to bardzo fajna forma, także klubowicze spotykają się raz w miesiącu, na których można wymienić się swoimi doświadczeniami, jak również nawiązać współpracę z innymi klubowiczami. Polecamy się nawzajem, dlatego serdecznie zapraszam nowych, chętnych przedsiębiorców, którzy chcieliby się rozwijać i tym samym pomagać dzieciom w uprawianiu sportu, ponieważ Juventus Academy wspiera właśnie sport wśród dzieci do lat czternastu.
Dzień dobry, Jowita Bąk, jestem prezesem firmy J M J. Od dwudziestu lat zajmujemy się cateringiem eventowym. Dzisiaj ten szczególny dzień, bo przystąpiliśmy do Juventus Business Club. Dzięki temu mogliśmy zaprezentować nasze możliwości cateringowe, poczęstować członków klubu. Mamy nadzieję na współpracę, że będziemy mogli rekomendować firmy, które są zrzeszone w klubie, że również my będziemy mogli współpracować z tymi firmami. Mam nadzieję, że, że będzie to korzyść obopólna. Bardzo, naprawdę bardzo się cieszę, że do klubu przystąpiliśmy i myślę, że to będzie początek czegoś nowego w naszej, w naszej historii, naszej firmy.
Jako firma Amer Event, członek klubu biznesu Juventus, przygotowaliśmy dzisiaj dla pozostałych partnerów wspaniałą i nietypową atrakcję, jaką jest budowa maszyny Goldberga. Jak widać, prace jeszcze trwają, wszyscy uczestnicy świetnie się bawili i mogli wykazać inwencję twórczą.